Czy kwas hialuronowy to oszustwo? Bardzo wielu pacjentów zgłasza się z powodu bólu kolana, podając, że część z nich miało podany właśnie kwas hialuronowy do kolana, no i niestety to nie pomogło. Kwas hialuronowy najczęściej jest skuteczną metodą leczenia bólu w dolegliwościach stawu kolanowego spowodowanych jego zwyrodnieniem. Niestety nie możemy przewidzieć tego, jak dany pacjent zareaguje na dany zastrzyk. Wiemy natomiast, kiedy go stosować. Najlepsze efekty kwas hialuronowy będzie miał wtedy, kiedy zostanie podany w odpowiednim czasie. Nie każdy pacjent z chorym kolanem, z bolącym kolanem, które jest zwyrodniałe, będzie się kwalifikował do takiego właśnie zastrzyku. Ważne jest to, aby ocenić, na ile taki zastrzyk może pacjentowi pomóc i zmniejszyć jego dolegliwości. Najczęściej, jeśli preparat jest dobrze dobrany, jeśli pacjent jest dobrze zakwalifikowany, to ból może być uśmierzony nawet do roku. Ważne jest, aby podawać kwas w odpowiedni sposób, dlatego ja zawsze go podaję, wykorzystując do tego U S G.